Wiesz, mój drogi, są takie kobiety, które wariują na punkcie niektórych facetów, a innych nawet nie zauważają. I to nie tylko dlatego, że facet jest przystojny albo ma kasę, okej? Sekret tkwi w czymś, czego niewielu rozumie, co sprawia, że kobieta zostaje w twoich myślach, nawet o tym nie wiedząc. To jak magia, rozumiesz? Sprawiasz, że czuje coś innego, coś, czego żaden inny facet nie potrafi. Naprawdę chcesz wiedzieć? Powiem ci to, bo gdy to zrozumiesz, twoja gra zmieni się na zawsze i ona nigdy nie będzie mogła o tobie zapomnieć. Sekret. Stwórz emocjonalne doświadczenie. Mój drogi, zatrzymaj się na chwilę i posłuchaj tej wskazówki, którą mało kto rozumie, a która robi ogromną różnicę, kiedy naprawdę chcesz zdobyć kobietę. Nie wystarczy gadać cały czas, jaki jesteś pracowity, że masz fajny samochód albo że jesteś spoko. Serio, to nie to, co sprawia, że kobieta wariuje na twoim punkcie. Liczy się to, co sprawiasz, że ona czuje. Rozumiesz? To jak facet, który nie musi być najgłośniejszy czy najprzystojniejszy, ale kiedy jest blisko niej, sprawia, że śmieje się do bólu brzucha, że jej serce bije szybciej jednym spojrzeniem, że czuje się bezpieczna i jednocześnie mega podekscytowana, jak na emocjonalnej kolejce górskiej. To jest tworzenie unikalnego, emocjonalnego doświadczenia. Uczucia, którego będzie chciała doświadczać wciąż na nowo, nawet nie rozumiejąc dokładnie dlaczego. To nie ma nic wspólnego z prestiżem, wyuczonymi frazesami czy udawaniem twardziela. Chodzi o bycie prawdziwym, bycie obecnym na sto procent, pokazywanie intensywności i autentyczności. Kiedy zrozumiesz, że to, co naprawdę zostaje w głowie kobiety, to sposób, w jaki ją sprawiłeś, że się czuje. Przestajesz próbować udowadniać swoją wartość słowami i zaczynasz być facetem, który naprawdę rusza jej serce. I powiem ci, mój przyjacielu, jeśli trafisz w ten punkt, możesz być pewien, że będzie się do ciebie przyklejać, nie myśląc o nikim innym. Gra kontrastów. Magnes, któremu one nie oprą się, przyjacielu. Usiądź, bo to jest jedna na. Z tych rzeczy, które niewielu rozumie, a które sprawiają, że kobiety uzależniają się od faceta. Serio. To taki boski sekret. Prawda jest taka, że kobieta jest napędzana kontrastem. Czyli uwielbia, kiedy facet jest trochę dwa, jednym, rozumiesz? Jak ten gość, który wchodzi do pokoju i wszyscy od razu czują, że jest tu na poważnie, pewny siebie, zdecydowany, pewny tego, czego chce. Facet, który nie musi wiele mówić, a wszyscy go szanują.
Ale potem jest zaskoczenie. W środku tego silnego faceta jest też lekka, uprzejma strona, która potrafi spojrzeć jej w oczy z prawdziwą czułością, która potrafi słuchać bez pośpiechu, bez próby rozwiązania wszystkiego naraz. To szalone połączenie doprowadza je do szału. To słynny bad boy z sercem, wiesz? Ten, który wchodzi mocno, z pazurem, który potrafi prowokować i żartować, ale też chroni, jest obecny i sprawia, że czuje się bezpiecznie. To tworzy przyjemne napięcie, emocjonalną kolejkę górską, która utrzymuje kobietę w ciągłym napięciu, nie wiedzącą, co się wydarzy, a to działa na jej pragnienie znacznie głębiej niż tylko fizyczne przyciąganie. Kiedy pokazujesz, że jesteś silny i pewny siebie, ale masz też wrażliwość i człowieczeństwo, mój bracie, stajesz się magnesem. Ona czuje, że jest w tym coś rzadkiego, innego, pociągającego, czego nie znajdzie u każdego. Ta równowaga między siłą a słodyczą, pewnością a wyzwaniem sprawia, że chcecie całym sobą, ciałem, umysłem i sercem. Sztuczka, mój drogi, to być tym facetem, któremu ufa, ale który jednocześnie wyzywa ją do bycia lepszą, do chcenia więcej. Kiedy to trafisz, możesz być pewien, że odda się tobie, nawet nie wiedząc dokładnie, jak to się stało. Obecność to moc. Niewielu jest to w stanie robić. Słuchaj, kolego, jeśli jest coś, co naprawdę rozpuszcza kobietę i sprawia, że przykleja się do ciebie, to jest to prawdziwa obecność. I nie mówię tylko o byciu blisko niej, siedzeniu razem czy byciu w tym samym miejscu. Chodzi o bycie w stu procentach tam, całym sobą, ze wszystkimi zmysłami. Naprawdę skupionym na tym, co mówi, patrząc jej w oczy, jakby cały świat się zatrzymał. Dziś jest pełno ludzi rozproszonych, zapatrzonych w telefony, zamkniętych w swoim świecie. Rozumiesz? Więc kiedy pojawia się facet, który naprawdę słucha, który nie spieszy się, który potrafi zrobić tę przyjemną ciszę, który potrafi dotknąć z czułością i intencją, dla niej to jak znalezienie rzadkiego skarbu. To tak rzadkie, że staje się czymś magicznym, a ona zaczyna widzieć cię inaczej, specjalnie, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Potem zaczyna kojarzyć twoją obecność z tym dobrym uczuciem spokoju, pożądania, bezpieczeństwa, mieszanki, która porusza jej serce, a ona sama nie potrafi tego dobrze wytłumaczyć. I mój przyjacielu, kiedy to się dzieje, myśli o tobie nawet wtedy, gdy nie chce. Zostaje przy tym uczuciu, rozumiesz? Sekret jest taki. Obecność to moc. I tylko ten, kto to rozumie, potrafi stworzyć więź, która zostaje w duszy, która przykleja się i sprawia, że chce cię coraz bardziej.
Postawa mężczyzny niedostępnego. Mój drogi, uważaj, bo to jest coś, czego większość facetów jeszcze nie ogarnęła i dlatego wielu zbiera odmowy albo zostaje uwięzionych w tej nudnej friendzone. Wiesz, ten facet, który biega za nią jak szalony, od razu odpowiada na każdą wiadomość, a i tak nic nie osiąga? On robi wszystko źle. Facet, który naprawdę przyciąga uwagę, nie musi być najprzystojniejszy, najromantyczniejszy, ani najbardziej przyklejony. Sekret tkwi w postawie niedostępności. I nie, to nie jest bycie aroganckim, tylko prawdziwe szanowanie siebie i pokazanie, że masz własne życie. Mieć postawę niedostępności to nie być desperatem szukającym uwagi, nie odpowiadać od razu na cześć, tylko dlatego, że przyszło. To mieć swoje cele, swoją rutynę, swoich przyjaciół, swoje życie i dać jej to wiedzieć. Nie musisz błagać, żeby być blisko niej, bo znasz swoją wartość i wybierasz być tam na swoich warunkach. To jest mega potężne i budzi w niej szalone pożądanie, bo czuje, że jesteś rzadkością, że nie oddajesz się łatwo i nie jesteś tam tylko po to, by jej dogodzić. Ale uwaga, bycie niedostępnym facetem to nie bycie chłodnym albo zdystansowanym. To mieć granice, wiedzieć, kiedy powiedzieć nie i nie być dostępny dwadzieścia cztery godziny na dobę na wszystko. Kobiety uwielbiają wyzwania, a kiedy pokazujesz, że masz swoje życie i nie jesteś łatwy do zdobycia, szaleją, by mieć cię naprawdę. Więc przestań biegać za nią jak wariat i pokaż, że to ty jesteś nagrodą. Facet z wartością i postawą, którego będzie chciała tak jak żaden inny. Błęd, który większość popełnia i zabija atraktywność. Mój drogi, usiądź, bo opowiem ci o klasycznym błędzie, który zabija atrakcyjność, zanim ona w ogóle zdąży się rozwinąć. I co najgorsze, wielu inteligentnych, przystojnych, a nawet odnoszących sukcesy facetów wpada w to bez świadomości. Myślą, że żeby zdobyć kobietę, muszą być idealnym facetem, ciągle ją zadowalać, być dostępni dwadzieścia cztery godziny na dobę, mówić tak na wszystko, unikać kłótni i wyglądać jak ten, który nigdy się nie myli. Ale powiem ci prawdę, im bardziej starasz się być tym idealnym facetem, tym bardziej znikasz z jej pola widzenia. Kobieta nie chce robota, który robi tylko to, co jej się każe. Chce prawdziwego faceta, z własnym zdaniem, postawą, który wie, czego chce i ma jasne granice. Faceta, którego też musi trochę zdobywać, który nie daje wszystkiego na tacy, rozumiesz? Jeśli ona czuje, że macie za łatwo, szybko traci zainteresowanie.
To nie jest tylko w głowie. To instynkt. Tego nie da się wymusić. Więc, mój kochany, słuchaj. Na końcu dnia to nie drogi samochód, umięśnione ciało czy wyuczone teksty z filmów sprawią, że zwariuje na twoim punkcie. To, co naprawdę się liczy, to to, co sprawiasz, że ona czuje. Rozumiesz? Sprawiasz, że czuje coś tak innego, tak wyjątkowego, czego żaden inny facet nie potrafi. Kiedy łączysz prawdziwą obecność, być sto procent tu i teraz, bez rozproszeń, z energią faceta, który wie, czego chce, jest pewny siebie, autentyczny i jeszcze ma tę tajemnicę, która sprawia, że chce więcej. Mój bracie, stajesz się dla niej jak nałóg. Facetem, o którym myśli, śni i pragnie, nawet gdy próbuje o tym nie myśleć. Prawda jest taka, że większość facetów spędzi życie goniąc za nią, próbując być miłym, grając według nudnych reguł, w które nikt już nie wierzy, starając się przypodobać, a na końcu zostaną zapomniani. Ale ty, mój kochany, masz teraz sekret w rękach. I to twoja decyzja, czy użyjesz go, by być tylko kolejnym, czy żeby być tym facetem, którego ona po prostu nie może wymazać z głowy. Bo kiedy to zrozumiesz, wychodzisz z tłumu tych nie procent i wchodzisz prosto do jej myśli i do serca każdej kobiety, którą tylko zechcesz. I kochanie, nikt cię stamtąd nie wyciągnie.